Siemaneczko widzowie, w następnym odcinku na moim kanale. Z nowej serii, jak widzicie, piękna, fajna seria. Oczywiście jesteśmy z kim? Z Szymonem. No, powiedz widzom, co będziemy dzisiaj robić, a my idziemy na pole.
Dzisiaj będziemy kultywatorować, ale też coś innego.
Tak, możesz powiedzieć widzom.
Będzie remont oto tej sześćdziesiątki.
Jak widzicie, no niezbyt, odpala tak średnio, posłuchajcie też. Widzicie, widzowie? Odpalić odpali, no ale słabo. Będzie remont totalny, a więc pan y, przyjedzie też.
Pokręcaj zapalę, bo zgasła. Bo mam śrub, śrubok.
No. Ja zadzwonię po pan...
Dam
Ja zadzwonię po pana, to pan przyjedzie po sześćdziesiątkę. Y, czy Szymon przyjedzie?
lawetą.
Aha.
Dobra, widzowie, bo ja na razie muszę iść, bo mam jakieś sprawy do załatwienia.
Y, nie, na razie idź na ten.
Nie?
No. Rób y, ten.
A,
Bo ty później miałeś jechać gdzieś, no nie?
no.
On miał, y, no, on miał załatwić chyba y, maskę, kabinę, żeby kupić, a pan po nas przyjedzie tu.
Zapomniałem, że to farbę, farbę, że musiałem załatwić.
No i farbę inną. On se pójdzie na nogach. My se za, y, za panem Seatem pojedziemy. A więc widzowie, jak chcecie live'y, subskrybujcie kanał y, z dzwoneczkiem, łapkę w górę zostawcie, będzie mi miło. Dobra, lecimy. Też mogę pokazać yy, sprzęt Szymona. Biegniemy tam do niego. Czym on też robi, żebyście nie pomyśleli, że on tylko robi. Widzicie? Taki tysiąc dwójka. Dobra, my idziemy. Też będziemy musieli dokończyć innym ciągnikiem y, kultywatorowanie, bo sześćdziesiątka pójdzie za niedługo.
Babcia jedzie na cmentarz.
Dobra, widzowie, jestem. I tutaj yy, właśnie, no, kultywatorujemy, jak mówiłem, będzie trzeba yy, dokończyć yy, kultywatorowanie innym ciągnikiem, bo za, za niedługo po pana zadzwonimy, to pan się tylko przebierze, bo mówił, że tam będzie w ciuchach roboczych przyjedzie, no i ten, no i ten, to możemy dzwonić w sumie. Mm, mm, mm. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja po tego, po tą lawetę, żeby przyjechała mi po sześćdziesiątkę.
Dobrze, ja tylko się przebiorę i już lecę.
Dobra, to pan przyjedzie zara. To ja już czekam.
Do widzenia.
Na, no, na razie. Dobra, widzowie. Pan za niedługo przyjedzie. Ja Seata też sobie naszykuję od razu. To pojedziemy za panem. Żeby tam wszystko popodpisywać, ile to tam wyjdzie, czy coś tam. Nie, y, umowę, że każemy panu to zrobić. Też pan za niedługo chyba przyjedzie, powinien przyjechać, bo Seata już nie, nawet nie będziemy gasić. Nasza piękna sześćdziesiątka idzie w końcu do naprawy. Kurde, nie wiem kiedy ten pan przyjedzie, no ale dobra. Jak nie chcę wam za dużo spoilerować. W następnym odcinku będzie yy, pewnie zobaczycie efekt końcowy. No i mam nadzieję, że pan zrobi ładnie. I żeby odpalała zaszczała. Odpalimy ją, żeby se trochę pochodziła przed tym, jak pan przyjedzie tu. O, chyba jedzie. Pan? Pan. O, stój pan, stój pan. Dobry.
Dobry, ja potem sześćdziesiątkę.
Dobra, to rozłóż tam panie lawetę, ja już wjeżdżam. Jak, jak widzowie widzieli.
Ja tu się chcę.
Dobra, spokojnie, pan sobie stanie. Ja wjadę.
Jeszcze pan.
Wjeżdżam, wjeżdżam. Tylko pan się nie ruszaj.
Dobrze.
Dobra, widzowie, wjeżdżamy. Tylko żeby nie spadła nam ta sześćdziesiątka, jak pan będzie wiózł. Panie, tylko powoli, żeby nie spadła, dobra?
Gdzie?
<clears throat>
Gdzie?
Tam na warsztat koło sklepu. O kurde. Panie, co żeś zrobił? No czekaj, panie, idę po tura. To wyciągniemy. Tylko tur został na tamtym polu, czekaj pan. Pod... Wsiadaj do Seata.
To ja?
Tak. Pan. Dobra, widzowie, jak widzieliście, kraksa... Siedzisz? Dobra, jak widzowie widzieliście, kraksa się stała, no ale co, trzeba, trzeba coś zrobić. Bo pan...
Panie, gdzie mi podwiezie?
O, tutaj na polu. Pan umie autem jechać, czy woli pan ciągnikiem?
Panie małpy.
No to czekaj pan, tylko wsiądę, widzowie. Kurde, Szymon tu go zostawił.
Panie, ja
Nie, nie jedź pan! Pan! Panie, stój!
czekam pan.
Dobra, jedź se powoli, ale powoli, Gieniu. Dobrze mówię, Gieniu?
Tak.
No. Tam na warsztat koło sklepu chyba dogadaliśmy się, no nie?
No.
<clears throat> Co tam? Panie! No ale je...
Jak zaparkowałem?
Panie!
Widzi pan, jak zaparkowałem?
Widzę! Dobra, widzowie, stary dziadek, ale kurde, umie prowadzić. Umie, umie. Kurde. Aż mi się zagotowało, jak on to prowadził. Pan! Stój! Stój! Wysiądź.
Panie, ja w wodach rajdowskich pracowałem, ten, jeździłem kiedyś.
Panie! Bo zaraz to będzie zakopane. No i jak mówiłem? No pięknie! Panie, stój! Wysiądź. Wysiądź pan.
Ja,
Ja pier- Dobra.
ja, ja wykieruję.
Ale wysiądź mi pan, ja to zrobię, dobra?
To
I wysiądź mi pan.
Wisię.
Najpierw Seata musimy odkopać, bo czym ja pojadę? Panie, nie kręć, bo zaraz pan zaryjesz bardziej go. O kurde.
Panie, ja gazu daję.
Nie dawaj pan.
O, panie!
<laughs> Panie! Wyjeżdżaj!
To panie,
Pana posrało, kurde? Jezu, widzowie, widzicie, jaki gieniu przyjechał. Nie wiem, czy w następnym odcinku nie trzeba będzie go zawieźć.
panie, bo ja zakopany.
Pan się tu lepiej nic nie odzywaj już. Panie! Ośka zara pójdzie!
Panie, ale ja w moim aucie.
Dobra. Pod, widzowie, podniesiemy tamto auto, niech zawiezie już do tego mechanika. Yy, ja se, ja se pójdę, ja, ja wsiądę do pana. Dobra? Panie i gazu!
Uważaj,
Gazu, gazu!
uważaj pan, bo to nowiutkie.
Co?
Uważaj pan, bo to nowiutkie autko.
O kurde, widzowie.
Panie, bo zaraz panu się łośka wykręci.
Spokojnie. Spokojnie, widzowie, ogarniemy. O kurde. A! Dobra. Panie, jedź pan szybciej trochę.
Bo pani daje gaz, gaz w podłodze mam.
Co?
Gaz pod... O!
Stój, do tyłu jedź. Do tyłu jedź. Panie, bo ja zaraz się...
No pan.
Ja się, panie, zaraz ciągnikiem zaryję. Panie. To nic z tego nie będzie.
Czekam. A ja lecę do domu, ja wezmę e, swój ciągnik.
Nie, panie. Dobra, ja wiem. Pan se odczepił? Odczepił pan?
Odczepił.
To pan se powoli ten, ja panu to wyjadę. Widzicie, widzowie, co... Dobra. Panie, jedź se, jedź se do domu, ja panu to zaciągnę. Dobra?
Niech pan to, niech pan to na drogę wyciągnie. E, Ja to wezmę, bo pan już zapłacił za, e, za przejazd. To ja już pojadę, niech pan tylko wyciągnie to na drogę.
Dobra, widzowie, wyciągnąłem mu to na drogę.
Odpinaj pan. I ładnie.
Panie, nie mogę! Nie mogę odpiąć!
O,
Jedź pan szybko.
Dobrze, panie.
Szybko pan. Szybko! Dobra, jedź pan. Siadam z panem. Tylko nie zabij mnie, bo ja młody chcę jeszcze trochę pożyć. Jeszcze długo.
Pożyjemy, zobaczymy.
Dobra, widzowie, y, jakiś nie wiem co tu za baran przyjechał do mnie. O kurde, siedzi! Dobra, nic, nic widzowie. Gaz pan.
Panie, drodze.
Dobra, jedziemy widzowie, bo pan wjedzie tylko na plac. Skończymy na dzisiaj odcinek. W następnym odcinku pan mnie to przywiezie. Dobra?
Dobra.
Ale gaz w podłogę.
No panie, trzymam.
O kurde. Panie, tu skrzyżowanie jest!
A w dupie to mam.
Powoli teraz.
Kierunek.
W lewo, no.
To
Brawo.